Okej, dobrze. Panie pośle, na czym polega inicjatywa Zielona Niedziela?
No to to malutkie.
Zielona Niedziela polega na tym, że w ponad stu miejscach w Polsce będziemy spotykać się z, z rolnikami, z, z konsumentami, z przetwórcami, po to, żeby rozmawiać o bezpieczeństwie żywności.
Oczywiście no, to jest tylko takie działanie P R-owe. Ten, ten rząd ma, ma tą zdolność, że on potrafi ładnie wszystko opakować. Ale wnętrza w tym po prostu nie ma.
Właśnie dzisiaj ze względu na trwającą wojnę w Ukrainie wiele kwestii trzeba podjąć, zmienić, chociażby odłożenie w czasie Zielonego Europejskiego Ładu, czy całej inicjatywy Fit for fifty five.
To nie będzie rozwiązanie problemów czyli cen nawozów, gospodarki wodnej, melioracji, A S F-u, a dla konsumentów taniej żywności. Za chwilę potem chleba może być praktycznie drogi. I tą zieloną niedzielę, bo organizujemy taką akcję w najbliższą niedzielę, trzeciego kwietnia w całej Polsce ponad sto spotkań z producentami żywności i konsumentami.
O tym trzeba dyskutować i rozmawiać w czasach pokoju i spokoju, natomiast w czasie wojny trzeba myśleć o bezpieczeństwie żywnościowym dla Polski, dla całej Europy.
E, właśnie pokazać, czy jesteśmy bezpieczni w dostęp do żywności, czy Polska jest, ma bezpieczeństwo żywnościowe, czy będzie nas stać na żywność dobrej jakości.
I tutaj dużą rolę jako Polska mamy do odegrania. Też mówimy o tym, żeby żywności nie marnować, żeby wytwarzać i sprzedawać jak najwięcej żywności właśnie tutaj, polskiej, regionalnej, tradycyjnej, nieprzetworzonej.
Nie wolno ograniczać produkcji. Tym się rząd powinien zająć. Powinien jasno i wyraźnie powiedzieć komisarzowi Wojciechowskiemu, który przecież jest autorem Zielonego Ładu w obszarze rolnictwa, czyli strategii pola do stołu.
To są bardzo ważne dla nas dzisiaj aspekty i o tym chcemy rozmawiać też po to, żeby z Polski, z różnych regionów popłynął ten sygnał zwrotny.
Nie będzie ograniczenia produkcji w Polsce, nie będzie ograniczenia produkcji rolnej w Europie, bo to jest zabójcze działanie. W obliczu wojny na Ukrainie nie wolno do tego dopuścić.
Czekamy na, na to, co rolnicy mówią podczas wielu spotkań, sygnalizują.
Żadnego ograniczenia produkcji rolnej. Z tym hasłem będziemy się spotykać i to byłoby realne działanie rządu, a nie fasadowe tworzenie kolejnego molocha instytucji, która nie wiem, w jaki sposób ma powód generalnego wkroczenia wątpliwości.
W związku z tym, że kończy się COVID i, i są te z, z, z różne obostrzenia zdejmowane, mamy możliwość wrócenia do tego, co mieliśmy przed pandemią, czyli te spotkania w terenie, rozmowy z mieszkańcami, z lokalnymi społecznościami.
Właśnie jakie są te, te tematy i postulaty poruszane najczęściej przez rolników i czego się Państwo spodziewają?
Dzisiaj sami rolnicy zgłaszają najwięcej problemów z, z tą wysoką ceną nawozów, ceną paliw, ceną środków do produkcji rolnej.
W przyrodzie musi panować symbioza. Jest potrzebny ten, który uprawia ziemię, ale ten też, który dba o gospodarkę łowiecką i koła łowieckie.
Bez odpowiedniego wsparcia państwa rolnicy mają dzisiaj problem.
Ostatnie lata to była tak jakby była skłócania rolnika z myśliwym.
To, co zapowiadał komisarz Wojciechowski o tym, że będziemy zmniejszać dawki stosowanych nawozów.
I takie powodowanie, że jedna grupa będzie a tak naprawdę te grupy powinny się uzupełniać.
No dzisiaj rolnicy nie są w stanie bez odpowiedniego wsparcia, dopłaty zakupić tych nawozów, a bez tego nie możemy się spodziewać większych plonów, więc to są ważne kwestie, ale też ta, te zapowiedzi, które padały ze strony partii rządzącej, kiedy próbowali przejąć władzę.
I potrzebne jest łowiectwo w Polsce i potrzebne jest oczywiście bardzo dobre rolnictwo. Dlatego proponujemy odejść od tego niszczycielskiego, niszczącego podziału i konfrontacji. Niech za szkoły łowieckie płaci państwo. Państwo jest właścicielem lasu i to jest jedynym, która w tych lasach jest.
Dzisiaj widzimy, że w wielu kwestiach zostało postulatami, które nie zostały spełnione.
I to powinno wziąć na swoją odpowiedzialność i płacić odszkodowania na bazie stanów wolnej ręki, w zależności od e, ceny e, zboża, ale nie obciążajmy tego koła łowieckiego, bo ono nie ma, nie będzie żadnej gospodarki e, łowieckiej w Polsce.
Mówimy chociażby o zmniejszeniu biurokracji w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w wielu instytucjach rządowych, gdzie trzeba przyspieszyć procedowanie, gdzie trzeba zwiększyć wydatkowanie chociażby środków unijnych, bo widzimy, że kończy się perspektywa, ta perspektywa, którą wynegocjowaliśmy, gdzie największe środki były dla Polski przeznaczone, a dzisiaj rządzący mają problem z wydatkowaniem tych środków, to zgłaszają rolnicy, kolejne wnioski wycofują, no bo też widzą, że, że jest coraz gorzej.
Ona jest po prostu dla jakości tego systemu bardzo, bardzo potrzebna. Już dzisiaj mamy problem z nadpopulacjami w niektórych gatunków i, i wiemy, jak one nasze łowienia.
I tutaj jest taki bardzo ważny raport Instytutu Rozwoju Gospodarczego przy Szkole Głównej Handlowej, który pokazuje, że mamy najtrudniejszą sytuację w rolnictwie od lat, od roku tak naprawdę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, dwutysięcznego, kiedy te nastroje społeczne są coraz gorsze. Rolnicy nawet dzisiaj nie chcą finansować swoich inwestycji kredytami, bo się boją, że nie będzie ich po prostu w przyszłości stać na spłatę tych kredytów. I dzisiaj trzeba przeciwdziałać tych wszystkim negatywnym skutkom, znajdować dobre rozwiązania, dlatego też jako Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska składaliśmy wiele projektów ustaw, które czekają na procedowanie i tu rządzący powinni jak najszybciej te projekty ruszać, bo to będzie z korzysto-, z korzyścią dla polskich rolników, polskiej wsi, ale też dla polskiego konsumenta.
Mhm. E, Już częściowo pan poseł o tym wspomniał, ale myślę, że warto jeszcze rozwinąć ten temat. Jakie są e, w pańskiej opinii największe problemy, zagrożenia i wyzwania dla polskiego rolnictwa obecnie?
To tak jak mówię, brak opłacalności w rolnictwie, bo z jednej strony widzimy, że ceny w skupie są wyższe, natomiast ceny wyprodukowania, zakup środków do produkcji rolnej też jest coraz e, trudniejszy i rolnicy to widzą, patrzą z niepokojem w przyszłość. I dzisiaj trzeba szybkich i zdecydowanych działań. Dzisiaj trzeba dopłacić do nawozów, dzisiaj trzeba dopłacić do paliwa rolniczego, bo rolnik bez paliwa rolniczego nie uprawi ziemi, nie nakarmi zwierząt. Dzisiaj te procesy są zautomatyzowane. To nie są te czasy, kiedy wszystko przenoszono ręcznie. Dzisiaj naprawdę gospodarstwa mamy wysoko wyspecjalizowane i takie wsparcie dla rolników musi się znaleźć też. Wydatkowanie tych wszystkich środków, które mogą być niewykorzystane do końca perspektywy, też planowanie wydatkowania środków z Krajowego Planu Odbudowy, żeby te środki trafiły do rolników, do przedsiębiorców, bo na te środki wszyscy czekają.